Jak łapię doła, to co robię?
Ja kiedy wpadnę w jakiś taki lekki dołek nawet, to staram się wychodzić na górkę.
Myślę, że siedząc.
Powiem, że zdarzało mi się z bardzo głębokiego dołu wychodzić za pomocą kabaretu.
Znam kilka bardzo skutecznych i bardzo przyjemnych metod, no, takich bliskich sercu Polaka.
Ja często kupuję rzeczy, żeby się zniszczyć, żeby się zepsuć i sądzę, że to jest bardzo zdrowe dla organizmu.
Bazuję na tych samych środkach, których używam pracując w teatrze czy w filmie.
Mężczyźni znają wiele sposobów, żeby wyjść z doła.
<laughs> Tak, to było bardzo inteligentne.
Bardzo lubię sobie obejrzeć jakiś film, wtedy pójść sobie do kina, tak się trochę zrelaksować, trochę zapomnieć o tym, co mnie gnębi.
Najchętniej spotkać się wtedy, pogadać o głupotach i jakoś mi ten dół mija. Także telefon komórkowy z paroma numerami do zaprzyjaźnionych osób to jest dobra metoda na każdego doła.
Bez sensu zupełnie.
Jak to moja mama mówiła, nie ma takiego dna, w które nie można by od spodu zapukać.